I z tym chcemy, to z tym chcemy skończyć.
Stowarzyszenie, Stowarzyszenie Koliber wyrywa się do, do, do...
Panie senatorze, odejdziemy na chwilę od tematyki medycznej. Będzie pytanie o finansowanie partii z budżetu. Przy całej moi, moim krytycznym stosunku do P O, to jednak oni mieli tę odwagę, żeby zaproponować zniesienie takiego finansowania. Z mniejszych partii taką odwagę miała powiedzmy partia Gowina czy Nowa Prawica. Z tego co wiem, oni też są przeciwnikami finansowania partii z budżetu.
Solidarna Polska, to już dołożę.
Na, nawet Italia, jeszcze do Berlusconiego symbol, synonim korupcji politycznej, ostatnio zdecydowała, że zmniejszy liczebność obu włoskich izb parlamentu i to finansowanie partii z budżetu zniesie. Niestety tej, tej odwagi nie ma PiS. PiS, podobnie jak S L D, dalej opowiada się za tym, żeby podatnicy przymusowo finansowali ze swoich pieniędzy partię. Ja wiem, że pan jest, nie jest pediatrą, jest pan lekarzem innej specjalności. Tym niemniej takie pytanie medyczne. Kiedy PiS dorośnie na tyle, żeby go odstawić od tego państwowego cycka?
No to, to jest takie, tak sobie pan może mówić oczywiście. Ja myślę, że pan yy, jest trochę młodszy ode mnie, ja więcej pamiętam. Bo ja pamiętam, jak taki jeden z czołowych yy, jednak przedstawicieli yy, Platformy Obywatelskiej, on dzisiaj jest absolutnie dołowany, nazywa się Grzegorz Schetyna. Pan, mówi panu to coś? Grzegorz Schetyna.
Były marszałek Sejmu.
Grzegorz Schetyna przed wyborami w dwa tysiące siódmym roku zapowiadał wszędzie wobec, przez każde okienko telewizora i wszystkich stacji. Nigdy prawo, nigdy partia Platforma Obywatelska nie weźmie grosza z budżetu. I co następnie? Następnie wygrano wybory, a jakże natychmiast wzięto te pieniądze. Więc nie należy być hipokrytą. Natomiast druga sprawa to jest pewna rzecz, którą w budującej się jednak, jakby nie było demokracji, my musimy pamiętać. Pieniądze w polityce były zawsze i zawsze są. Jest pytanie tylko, czy one są bardziej czy mniej cywilizowane. Ja uważam, że dotacja z budżetu państwa pozwala po pierwsze Państwowej Komisji Wyborczej i panu osobiście, jak pan chce zajrzeć do sprawozdania finansowego partii, powiedzieć, na co te pieniądze poszły. Jeżeli chce pan budować w polskich warunkach system rosyjski, ukraiński, gdzie nie trzeba finansować partii z budżetu państwa, to ja panu gratuluję. Będzie pan miał grupę ludzi, którzy będą oligarchów, którzy tą polityką będą zarządzać. Nie wiem tylko, czy wy w tej grupie zarządzających się znajdziecie. I wtedy może być jeszcze gorsza sytuacja, bo was w ogóle nie będzie. A tak przynajmniej macie szansę.
Nowa, nowa, nowa.